Ewa i Łukasz, kierowcy tira. Podwójna obsada to ich praca i miłość. Kursują do Maroka przez kraje i miasta. Życie na trasie to ich wielka pasja.
Nagrywamy to kolejny raz, słuchajcie. Witajcie w kolejnym odcinku. Jak widać, cały czas jesteśmy...
W Maroko zapraszamy, <laughs> zapraszamy. Kurwa. Dobrze, Mysza.
Zapraszamy Was do oglądania. Przyszliśmy na plażę, a tutaj zmiany, remonty nawet przy plaży.
Zmiany.
Fajnie, chyba jakiś deptak robią, także super będzie klimacik za jakiś czas. Ale gdzie są muszle? To jest tak dużo muszli. Fajnie, fajnie. Będzie bardziej tak właśnie nowocześnie chyba. Będzie deptaczek, miło. Ale tutaj już można przejść, także wskakujemy, wskakujemy do wody. Nie no, do wody to nie, żarcik. Są muszle, już się bałam, że sprzątnęli wszystkie, ale są. Patrzcie. Szok. Nie tylko są muszle, jak widać, są też śmieci niestety. Ojej, no trochę plastiku tutaj jest, szkoda. Jaka śmieszna. Dziwnie ubarwiona, co? Taka dziwna mewa. Łukaszek słusznie zauważył, że jest odpływ. Jest takie cofnięcie, widać, nie? Wody.
Mhm.
<coughs> Ale też jakoś dzisiaj jest tak, tak szaro. Na wiosnę było tu tak fajnie, ta woda była taka turkusowa. Ale w lato i teraz jest jakoś tak, tak, tak mgliście.
Oczywiście.
Jest też parno, jest gorąco, nie? Jest takie uczucie lepkości jakby, o.
Mhm.
Letnia woda. Jaka wielka muszla w porównaniu z moją dłonią. Bardzo duża. O, tu druga. Ale taka uszczerbiona.
Piękne są, naprawdę. Różne odcienie mają. A tutaj chcę Wam pokazać yy, takie ciężarówki klasyczne, marokańskie. Nie wiem, czy będzie widać, ale one z przodu są tak śmiesznie mm, obklejone takimi naklejkami, różnymi gadżetami. Więc postaram się pokazać. Teraz tak naprawdę udajemy, słuchajcie, że z kimś rozmawiamy przez telefon, żeby móc to Wam pokazać, żeby nas tutaj nikt nie, no nikt, żeby się do nas nie przyczepił. Także o, tutaj są te ciężarówki. Fajnie to wygląda. Tu też dobry klimat, patrzcie. Jaka kabinka. Kontener, ale kabina śmieszna. Wpadliśmy na taki pomysł, że odgrzewamy sobie pierogi.
Ale ich nie trzeba odgrzewać.
Mówię do Łukaszka, to co, jedziemy z tymi pierogami? A on się tak patrzy na mnie. Nie wiem, ja nie wiem, o co mu chodzi. Chyba nie jest głodny.
Całe życie jestem głodny.
Dobra. Bierzemy się za jedzenie.
I nie tylko.
I za picie. Tak, racja. Parking puściutki. Panowie tam w oddali pasy tylko malują. Czyli robota w re. A my będziemy teraz wcinać. I patrzcie, kto cały czas nas pilnuje. Biegają, szczekają, naprawdę jakiś ruch, ktoś tutaj wchodzi, ktoś obcy poza ochroną. One od razu lecą i alarmują, że obcy na terenie. Mega. Fajna ochrona. Fajny alarm, o. A tutaj o, dzieciaczek tej suni, która tutaj nas pilnuje. Chłodzą się teraz, bo w ciągu dnia było dość gorąco. To teraz mają taką chillerkę. U nas już klimaty halloweenowe, czyli moje ulubione klimaty. Chyba w Dealz kupiliśmy to albo w Action. Zaraz zobaczę, jak smakują. Wyglądają mega creepy. Fajnie. Mega są. W dodatku są mega smaczne, naprawdę.
Próbuję przedostać się do Melillii. To jest już jakby teren hiszpański, miasto hiszpańskie. Tutaj graniczy właśnie z Maroko. Tam jest galeria handlowa, plaże, bary ponoć. Nigdy tam nie byliśmy. No próbujemy, zobaczymy, jak będzie wyglądała sytuacja tutaj na przejściu granicznym. I jesteśmy w Hiszpanii. Udało nam się przejść. Spora kontrola, parę, parę bramek, część celników właśnie z Maroko, tutaj już po stronie hiszpańskiej taka większa cywilizacja, już to przejście jest takie nowocześniejsze, w środku jest klima, jak na lotnisku gdzieś.
Tak, jest duża różnica, jeżeli chodzi o nawet posterunek po stronie marokańskiej, a po stronie hiszpańskiej.
O to mi właśnie chodziło, no.
Tak, dokładnie, że to jednak widać tą różnicę.
Może to jest Europa, nie?
Tak.
Także idziemy zobaczyć, tu jest obok gdzieś plaża przy przejściu tym granicznym, jakaś jest galeria handlowa. Idziemy zobaczyć, co tutaj się dzieje. Jakieś takie miasteczko przygraniczne. Bardzo blisko przy granicy właśnie jest ta galeria, dlatego postanowiliśmy przejść, bo jakby tutaj nic takiego nie było, nie wiem, plaży, nie było jakichś sklepów, trochę takiej nowoczesności, to pewnie byśmy się nie pchali, bo w Hiszpanii byliśmy przed chwilą. Ale wygooglowaliśmy, całkiem dobrze to wygląda, więc no idziemy zobaczyć. Jest Primark, jest cywilizacja. Ja bardzo lubię ten sklep, w ogóle lubimy go. Pierwszy raz byliśmy właśnie w Primanim w Londynie. Później wiadomo, jakiś Berlin, Poznań, ale lubimy ten sklep, także zaśmialiśmy się przed chwilą, że o proszę, nawet nasz ulubiony sklep tutaj jest. Dobra, wskakujemy. Jesteśmy z trzysta metrów od Maroko, a tutaj proszę, taka prawdziwa Europa tak naprawdę. Uczyniliśmy malutki shopping, a teraz idziemy na plażę, bo bardzo blisko jest tutaj też plaża. Później przyjdziemy na zakupy. Jest Aldi, jest Carrefour, jest wszystko.
Lidl.
Lidl też? A, no i Lidl jest tam dalej. Ale pięknie jest. Super miejscowa.
Trzeci.
Którędy?
Tam to tak na przełaj.
Aha. Idziemy na przełaj, Łukaszek mówi.
Ja to sobie ściągnę.
Uciory ściągamy. Tam dalej chyba są jakieś takie beach bary. Tutaj jest tak spokojniej. Pięknie.
Sun's up, waves crashing. Feet in the sand, good vibes flashing. Kites soar, kids laughing. Hand in hand, we're dancing, napping.
O, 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 o.
Uuu! <laughs> O! Trochę zimniejsza woda niż w Almerii wtedy, nie?
Trochę tak, no.
No ale to też inna pora roku, wiadomo. Ła!
O!
I większe fale. O! O Jezu, jakie to są spady!
Uważaj.
A!
Ja bym szedł przed tobą może, znaczy w sensie...
Dobra, ale uważaj. Słuchajcie, tutaj są takie... E, no nierówne jest jakby mm, dno.
No.
Trzeba uważać.
Uważaj.
Ła!
O!
A!
Oho. Uwaga.
Uwaga! Uwaga, uważam!
O ja teraz uważaj.
Nie!
Coraz większe fale.
O nie, no. Ła! No, są coraz większe. O! Ta maleńka, ale idzie fala, zobacz. Ta będzie... Nie, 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 już nie. Jest spokojniej. A co? <laughs> Nie, ona się uspokaja. Zanim tutaj do nas dojdą, to są spokojniejsze. Wow. Weszliśmy na taki pomościk kamienny. Ale ciepłe te kamienie, nie?
Ciepło, no.
Pięknie. Dalej nie ma przejścia, więc wiadomo, już tam się nie pchamy.
Fajny mamy weekend, naprawdę. Jesteśmy wdzięczni, zawsze doceniamy takie chwile. Super. Ale mega mural. Zaraz przy plaży. Tutaj chyba jakaś dyskoteka była, albo jest, tak wygląda, nie? Dosłownie naprzeciw Łukaniu z plaży. O, wraca chłopak. <laughs> Tutaj jest plaża, a tutaj jest właśnie to miejsce. Fajnie, ładnie to wygląda. Jest klimat. Wracamy, idziemy jeszcze na zakupy i wracamy do ciężarówki, ale mamy taki plan, że przyjdziemy na plażę tutaj jutro. Ale fajny klimat. To są chyba normalne takie budynki mieszkalne, ale są takie <laughs> egzotyczne. Super. My tylko z Hiszpanii to byliśmy na Fuercie, nie?
Tak.
Na wyspie. I byliśmy trzy razy na Fuercie. Kochamy Fuertę, ma najpiękniejsze plaże, szerokie, piękną wodę i jest w ogóle cudnie na Fuercie i kochamy tam wracać. A poza Fuertą Hiszpania to tylko z pracy, nie?
Tak, no. Ale też nam się podoba.
Zdecydowanie, nawet bardzo bym powiedziała. Byliśmy w sklepie, kupiliśmy suchą karmę dla piesków, kupiliśmy też puszki, tutaj Łukaszek akurat dźwiga. Ile możemy, troszeczkę dokarmimy te biedne zwierzęta. Ale mówię, następnym razem zabieramy to wszystko, co mamy odłożone dla tych piesków właśnie w domu i dla kotków. Wracamy na przejście graniczne, ale za dużo Wam nie nagram, bo tu nie można nagrywać. Taki kawałeczek, już jest jakaś kolejka. Ustawiamy się po prostu teraz. I wróciliśmy do Maroko. Długo staliśmy w kolejce, o rany. Ile gdzieś?
No, z półtorej godziny.
Z półtorej godziny. Masakra, powiem Wam, że mnie tak plecy bolą, Łukaszka, noga od nowych butów. Ale dobra, zaraz będziemy w ciężarówce.
Chyba trafiliśmy na godzinę szczytu po prostu.
Tak, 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 tak. Wszyscy wracali, dosłownie wszyscy. Pieski napojone, a tutaj uwaga, największy leniuch, ten co najbardziej broni, yy, broi, on należąco je. Tam dalej też usypaliśmy troszeczkę karmy. Mokrą już zjadły. No nie, ten jest po prostu leniuszek.
Wczoraj Hiszpania, dzisiaj znowu Maroko.
I to wszystko na nogach.
Tak. Jesteśmy na plaży, którą już Wam wcześniej pokazywaliśmy. Dzisiaj już nie jest tak mgliście. Jest no, dużo przejrzyściej tak. Woda jest bardziej taka turkusowa, no jest pięknie. Byliśmy przed chwilą na kawce. Na kasie była taka dziewczyna, ona akur- akurat kasowała mnie właśnie nas za kawy, ale ja podeszłam do kasy i powiedziała, że mam bardzo ładne tatuaże. A już wcześniej, jak byliśmy w tej kawiarni, tak mi się przyglądała, była taka uśmiechnięta, jakby mową ciała pokazała, że o wow, fajna dziewczyna, fajne ma tatuaże, Europejka. Więc no taki miły, miły gest i taki, taki szczery komplement od drugiej kobiety. Bardzo było mi miło, poopowiadałam jej o tatuażach i się zaśmiałyśmy, bo powiedziałam, że jeszcze nie mam tatuażu właśnie z Maroko, że z jakichś tam wyjazdów kolekcjonuję. Miła obsługa, kelnerzy też bardzo mili. Fajna jest ta kawiarnia tutaj w Maroko, nie? Tutaj w Nadorze.
Tak, zawsze jak jesteśmy, to zawsze idziemy tutaj do tej samej kawiarni. Ona jest blisko tego parkingu, gdzie zawsze stoimy. I już tak się z widzenia znamy z tymi kelnerami, z tą obsługą.
Tak, no.
Więc, więc jest fajnie.
Swojscy, tacy, swojska obsługa, nie?
Tak, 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 tak.
Zaraz Wam pokażemy, jak tutaj wygląda plaża. Jak są właśnie porozkładane już parasole, czyli nie wiem, czy to turyści, czy mm, tutejsi ludzie sobie plażują. Zaraz zobaczycie. Chyba skorupa jakiegoś kraba? Chyba tak. Pełno muszli, pełno. I jakiś, nie wiemy czego, wodorostów. Ale takich dziwnych, nie wiem. Czy to resztki sieci? Nie mam pojęcia, co to jest. Ale to jest niezłe. Ja się nie mogę napatrzeć. Po prostu te muszle są przepiękne. O, tu na przykład też. Oła. Coś pięknego, naprawdę. Tu jaka ładna. No. Suczka właśnie przed chwilą się zjeżyła, biegała gdzieś przy samochodach. Tutaj już strażnik idzie zobaczyć, co jest grane. Ciekawe. Ale już się uspokoiła, także nie wiem, może fałszywy alarm. Hm.
Tylko mów głośno, bo nie mam mikrofonu.
Zachęcam Was do kolejnego, obejrzenia kolejnego odcinka? Nie.
No tak.
Ale kolejnego jeszcze nie ma.
No pewnie, że ich zachęcamy do obejrzenia. A jeżeli nie subskrybujecie <laughs> kanału, no to zasubskrybujcie. Też będzie fajnie. Nie ominie Was wtedy ani jeden nasz odcinek, ani jedna nasza przygoda. Pamiętajcie proszę też o,
Subskrypcji? Nie, o subskrypcji <laughs> nie będziemy.
<laughs> o komentarzach, o lajkach i oczywiście, jeżeli będzie Wam się chciało użyć trzech wyrazów w komentarzu, będzie super, ponieważ te komentarze...
Tak. Siedem.
A co nie powiedziałam?
Trzy.
Siedmiu, siedmiu, sorry, siedmiu. Te komentarze jakby działają najbardziej i pozwalają nam jakby rozbudowywać nasz kanał, dlatego że jesteśmy bardziej wychwytywani przez algorytm na YouTubie. Dlatego pamiętajcie, siedem znaków w komentarzu i co? I widzimy się tak, w kolejnym odcinku.
Niebawem.
Pa!
Ciao.